Obaj nosili polskie mundury i orły na czapkach. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku tutaj w Kołobrzegu Franciszek Niewidziajło zanurzył symbolicznie biało-czerwony sztandar w fale Bałtyku. Sama postać żołnierza to symbol skomplikowanych polskich losów. Urodzony na Kresach Wschodnich, uczestnik wojny polsko-sowieckiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, żołnierz wojska idącego od Lenina do Berlina, pochowany w polskim dzisiaj Wrocławiu. Puck to postawienie stopy na bałtyckim brzegu. Budowanie Gdyni, przekonanie narodu, że morze to nasza racja stanu, jeden z priorytetów polskiej polityki. Kołobrzeg to sygnał zwiastujący, że wracamy nad Bałtyk szerokim frontem od Świnoujścia, Szczecina przez Gdańsk po Mierzeję Wiślaną. To między innymi dzięki Lidze całej historii wolnej Polski społeczeństwo nasze czuło i rozumiało, jak wiele znaczenia ma wiatr od morza. Zaślubiny z morzem to przejaw dalekowzroczności i dostrzeganie szans, jakie morze stwarza. Żegluga, przemysł okrętowy, wielkie zasoby ziemi ukryte pod morskim dnem, energia fal i żywy świat mórz to wspólne dziedzictwo ludzkości. Dlatego tak ważnym jest
Uwaga! Marsz! Mundowie uhonorowani ślubowaniem na sztandar. Do ślubowania. Marsz!
Sobie, ale zobaczyłam idąc tam, że mi leci.
Sobie
Ruch! Budowania!
Składając hołd pamięci tych, którzy w przeszłości dla Polski na morzu walczyli i ginęli, brzegu naszego bronili, zręby naszej gospodarki morskiej budowali, uroczyście ślubuję stać zawsze na straży polskiego morza. Wartość pracy polskiej na morzu nieustannie i wytrwale pomnażać. Czynem ofiarnym morzu i Polsce w każdej służyć potrzebie.
Po! Budowanie! Baczność! Hymn do Bałtyku. Baczność! Poczet sztandarowy, służby morskiej i rzecznej. Szybko! Stop!
Morza, aby uroczyście poprzez zanurzenie bander ligowych dokonać zaślubin z polskim morzem. Obrzędy te biorą swój początek w starożytności, a dla kontynentu Europy prapoczątków należy doszukiwać się wśród państw basenu Morza Śródziemnego.
Andrzej, pokażcie flagę.
Do zaślubin!
Uwaga! Proszę się odsunąć dobrze, żeby młodzież mogła.
Do zaślubin! Banderki trzymacie drugą ręką w ten sposób.
Koledzy, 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 odsuńcie się trochę, żeby młodzież mogła z banderkami.
Do zaślubin! Podchodzimy, lekko zanurzamy banderki.
Uwaga, bo młodzież odchodzi podchodzi, dobrze.
Zapraszamy, fotografowie.
Zróbcie jeszcze raz.
Młodzież, żeby była, tak, tak, tak.
Hop!
Nie bójcie się wody, ona już jest z nami.
O, to dobre. Dziękuję polskiej drużynie.
A dobra, tą stronę. O, obróćcie się, chodźcie, chodźcie tu, o.
Bójmy się morza.
Urząd Marszałkowski reprezentuje pani Anna Mieczkowska. Starosta Kołobrzeski pan Tomasz Tamborski. I pan Andrzej Królikowski. Delegacja Prawa i Sprawiedliwości. Delegacji przewodniczy członek zarządu Andrzej Furgała.
Delegacja niemiecka przewodniczy szef pierwszej kompanii batalionu Wachty przy Ministerstwie Obrony Niemiec major Daniel Fischer. Kapitan portu Kołobrzeg pan Tadeusz Wojtasik.
Baczność! Przy marszu przeformować.
Jungowie, w prawo wzrok. Idziemy razem wszyscy, tak?
Proszę o przejście do portu pod pomnik komandora Stanisława Mieszkowskiego na dalszą część uroczystości.
Tutaj. Tutaj, do mnie, do mnie, do mnie.
Tutaj bardzo proszę sztandary.
I rozstrzelanego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Idea upamiętnienia osoby komandora Stanisława Mieszkowskiego narodziła się na początku dwa tysiące szóstego roku za sprawą kołobrzeskich członków Ligi Morskiej i Rzecznej. W dniu dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące siódmego roku odbyła się ceremonia odsłonięcia pomnika. Proszę o zabranie głosu pana prezesa Ligi Morskiej i Rzecznej w Kołobrzegu, pana Antoniego Szarmacha.
Stoicie przed pomnikiem wielkiego bohatera, komandora Stanisława Mieszkowskiego, który jest postacią niezwykle bohaterską, ale i tragiczną. Pomnik, który widzicie, jest to jedyny pomnik jego na świecie. Urodził się siedemnastego czerwca roku. Wyjął wszystkie, o, wszystkie syreny okrętowe i społeczeństwo Kołobrzegu oddaje hołd komandorowi.
Teraz złożymy wiązanki kwiatów. Bardzo proszę.
Odbędzie się ceremonia składania kwiatów pod pomnikiem komandora Mieszkowskiego. Delegacje. Uczestnicy walk o Kołobrzeg. Członkowski. Kapitanat Portu Kołobrzeg. W delegacji przewodniczy pan kapitan Tadeusz Wojtak. Straż Graniczna. W delegacji przewodniczy pan pułkownik.
Morskiej Rzecznej, bardzo ważnym dla miasta Kołobrzegu, u stóp pana komandora Mieszkowskiego, złożyć wam serdeczne podziękowanie za wasze przybycie na tą uroczystość, przybycie z całej Polski. Koła szkół, koła Ligi Morskiej Rzecznej ze swoimi wychowawcami, ze swoimi nauczycielami przybyli tutaj do Kołobrzegu bez względu na pogodę, a pogoda jest prawdziwie kołobrzeska, wiatr od morza. Bardzo dziękujemy za tą pogodę tutaj wszystkim. Proszę Państwa, chciałbym bardzo serdecznie podziękować Kompanii Honorowej Szkoły, Zespołu Szkół Morskich, która tak pięknie uświetnia nam tą uroczystość. Pocztowi Sztandarowemu Ligi Morskiej Rzecznej. Chciałbym również bardzo serdecznie na ręce dowódcy Orkiestry Morskiego Oddziału Straży Granicznej złożyć wyrazy najwyższego uznania i szacunku. Wszystkiego najlepszego dla panów. Jeszcze raz wam, młodzieży droga, bardzo serdecznie dziękuję za obecność. Dziękuję wszystkim, którzy przybyli na tą wspaniałą uroczystość. Pamiętajcie, Liga Morska pamięta o historii, ale nie zapominajmy, że miasto Kołobrzeg zaprasza również na inne zdarzenia, wydarzenia, które są w tym miejscu bardzo